Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy, Marianczello z tej strony, kłaniam się, Puzzle Rush, moi drodzy, trenujemy taktyki na czasie, konkretnie 3 minuty, więc czasu jest mało, a te zadanka pędzą, znaczy w sumie czas pędzi szybciej niż te zadania. Proste maty w jednym, podstawki figurze strony rywala, to jest to, tutaj mamy mata, moi drodzy, prostego, rząd był słaby, tutaj chyba mamy jakieś widły, więc wygranie materiału. Tutaj zapewne będziemy mieli co? Jakiś tutaj mat prawdopodobnie się pojawi. Co my mamy teraz? Tutaj też mat, F2 słabe. No i próbujemy w tym Puzzle Rushu. Aha, tutaj chyba też mamy mata. No siła jest ogromna na tej właśnie linii, gdzie dwie ciężkie figury zdwoiły się i są bardzo, bardzo silne. Tutaj mamy chyba po prostu skoczka. Wieża, wieża. <clears throat> Znowu jest problem z pierwszym rzędem, więc trzeba z tego korzystać jak najszybciej. Tu możemy chyba zagrać i wygrać wieżę, z tego co się nie mylę, czyli po prostu jakość. Tutaj co grać w tym miejscu? To nie jest czasami jakiś strzał, jeszcze goniec nie wchodzi? Poczekajcie, tak mi się przynajmniej wydaje, że to by było na tyle w tamtej partii. Goniec, to wszystko jako tako dziwnie stoi, nie podoba mi się to w ogóle. Dlaczego? Co ja mam tutaj w ogóle? What the hey? Chyba mamy po prostu figurę, no dokładnie. Dwukrotnie atakowana, raz broniona była przez hetmana, zatem, jak widzicie, tak to wygląda. I teraz co? Co tutaj jest? Co to są za posunięcia, moi drodzy? Skoczek. Skoczek, skoczek, skoczek. Tutaj odejdziemy, to z szachem to na pewno na to pozwolić nie mogę. A, no przecież łapiemy hetmana, proste, tak wydawałoby się. Tylko widzicie, no nie wszystko widać tak na sekundę. Teraz tak, król jest w osłabionej pozycji, to jest pewne i tutaj można straszyć. Pytanie czym, jak i gdzie? Czym, jak i gdzie? Tutaj jest chyba, moi drodzy, strzał, uderzenie i wygranie materiału. No musiał, bo tam groziłby w przeciwnym razie mat, z tego co widziałem. Białe są na ruchu. Białe nie, czarne są na ruchu. Tutaj najtrudniejsza opcja, najtrudniej to tutaj połapać się, tak jak mówiłem, który mi się gra. Tu jest chyba co? Po wszystkim, nie? Po wszystkim. A, tutaj będziemy łapać hetmana, no i mamy tutaj pionek rusza i jest po wszystkim. Dobra, co dalej, panie absolwencie? Co dalej, panie absolwencie? Tutaj nie mamy, mamy takie opcje tego typu. Opcja tego typu wchodzi w grę jak najbardziej i kontynuacja to po prostu prawdopodobnie wieża tu. No musiał bić, no bo tu, znaczy i tak tam było po wszystkim. Tam było po wszystkim po prostu. Teraz tak, tu chyba wygrywam wieżę, tak? Dobrze widzę? Cyk i cyk. Dobra, to się udało, 15, czasu jest sporo. Bicie, odciągamy obrońcę i bierzemy po prostu, no i chyba wygrana z tego, co tam się orientowałem. Białymi gramy w tym momencie i co? Co byście tu zagrali w tym Puzzle Rushu, moi drodzy? No można się ograć. Te taktyki zobaczyć w mgnieniu oka. To wszystko jest oczywiście... Aha.
Czekajcie, mamy to? Mamy to? Tutaj co jest? Co jest w ogóle? O co tu? A, widły, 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 widły. No właśnie, wygranie materiału. Mamy teraz tak, możemy zagrać tutaj chyba. Możemy zagrać tutaj? Dokładnie tak. A, czas się skończył, moi drodzy. Niestety, czas się tutaj skończył. Co byśmy mieli w tym miejscu? W tym miejscu mielibyśmy zapewne. No, teraz się troszeczkę zawiesiłem. Co byście zagrali, moi drodzy, w tym momencie białymi? W tym momencie... A, no po prostu trzeba by było chyba zagrać tak. Jeżeli pobije, no to mata dostaje, nie? Słabość jest tutaj na ósmym rzędzie, wydawałoby się. No, więc coś takiego, moi drodzy, dajcie znać, jak tam u was wynik pewnie 25-30 to jest norma. Każdy napisze tam 50 miałem ostatnio, 3 minuty. 50 miał, no na pewno, na pewno. Czy to jest dobre, czy to pomaga? Myślę, że tak. Jeżeli gracie blice, lubicie, nie wiem, na 5 pograć minut, na 3, 3 plus 2, no to dostrzeganie tych taktyk w mgnieniu oka jest użyteczną umiejętnością, pożyteczną, więc to jest coś, co możecie poprawić dzięki właśnie tego typu zabawie, treningowi, tak? No dobra, myślę, że tyle słowem tutaj podsumowania i co? Do usłyszenia. Trzymajcie się.